Czego potrzebuje teraz ode mnie mój bliźniaczy płomień? Potrzebuje wiedzy. Hilarion jest to wiedza, ale nie wiedza na słowo, tylko wiedza akademicka, wiedza udowodniona. Popatrzcie na te istoty, to są duchy. Hilarion to także medium. On nie tylko ma wiedzę ze świata fizycznego, także ze świata duchowego. Tak samo bliźniacze płomienie to nie tylko materia, to także światy duchowe. Tylko że mój bliźniaczy płomień potrzebuje dowodów. Słowa to za mało. To jest bardzo ciekawa karta. Budda, który siada pod drzewem i dojrzewa. Nie działa. Nie ma tutaj działania. Budda nie goni swojej bliźniaczej połówki, nie wpływa na bliźniaczą połówkę. Nic nie mówi bliźniaczej połówce. On w spokoju siedzi i czeka. Staje się coraz mądrzejszy, coraz bardziej oświecony. To jest niesamowita odpowiedź na pytanie, czego potrzebuje teraz ode mnie mój bliźniaczy płomień? Spokoju, ciszy, niedziałania. Potrzebuję, bym stał się przeźroczysty, by mnie po prostu nie było. Bardzo dużo wyjaśnia kolejna karta. Ten balon, który ucieka, to są bliźniacze płomienie. Balon ucieka, jest za wysoko, za daleko, jego się w tej chwili nie da złapać. Nie ma takich możliwości. To oznacza, że to, czego teraz potrzebuje ode mnie bliźniacza połówka, jest poza zasięgiem mojego wzroku, poza zasięgiem moich możliwości. Więc jeszcze raz należy wrócić do poprzedniej karty, która mówi, co na teraz trzeba zrobić w tej relacji. Kolejna karta pokazuje, co kryje się za tym balonem. To jest brak bezpiecznej sfery, sfery niezagrożonej światem zewnętrznym.
Sfery, gdzie te dzieci, niewinne istoty nie muszą o nic się martwić, o nic walczyć, niczego zdobywać. Mają wszystko podane na tacy. Bawią się, uczą, żyją beztrosko. Tego by chciała ode mnie moja bliźniacza połówka, ale dostać nie może. Balon uciekł. Kolejna karta, która także odpowiada na pytanie, czym jest ten balon, to jest balans, to jest pewna równowaga, ale także pewne prawa, zasady, definicje. To jest tak, jakby moja bliźniacza połówka miała zapisany w swoim umyśle obraz twierdzenia, definicję swojej wymarzonej bliźniaczej połówki, a te definicje, jej marzenia, wyobrażenia na temat bliźniaczej połówki nijak się mają do rzeczywistości. Więc to są dwie kwestie, których moja bliźniacza połówka dostać ode mnie nie może, bo nie ma takiej możliwości. Ale ona chce teraz. Więc w tej podstawie piramidy jedyne, co ja mogę zrobić, to tylko usiąść i medytować, duchowo dojrzewać. Patrzcie, do czego to prowadzi. Znów na karcie jest on i ona, znów bliźniacze połówki. Jest przeszkoda na drodze, która opada. To jest droga do celu, do szczęścia. Ona staje się przejezdna dzięki temu, że Budda, że ja nie działałem, nie goniłem, nie prosiłem, niczego nie chciałem. Sama medytacja, praca nad sobą, nad swoim wnętrzem uwolniła parę bliźniacze płomienie na drodze do celu. I patrzcie, jaka karta pojawia się w sercu piramidy. To jest Sfinks, to jest tajemnica, to jest prawda. Sfinks ukrywa pod sobą w komnacie tajemnic odpowiedzi. Właśnie te odpowiedzi. Bliźniacza połówka teraz chce dowodów. Tutaj są dowody pod Sfinksem na temat bliźniaczych płomieni, ale tą komnatę trzeba jeszcze odkopać. Znalezienie Sfinksa to raz, to się udało, droga do Sfinksa przejezdna, ale popatrzcie, że tu jest już jedna istota.
Tu jest już ona, bliźniacza połówka. Ona musi dokopać się do swojej głębi, odkryć prawdę. Kolejna karta wcale nie wskazuje na to, by na teraz druga połówka była w stanie to zrobić. Duchowa rodzina na odwróconej karcie. I tu jest odpowiedź. Pod Sfinksem głębia swoje wnętrze. To są te płomienie tutaj na tym okręcie, który tonie. Niestety moja bliźniacza połówka nie jest w stanie spojrzeć w głąb siebie. Nie jest w stanie odkopać komnaty tajemnic pod Sfinksem. Ona patrzy się daleko, szuka rzeczy gdzieś tam, nie widzi, że okręt jej płonie, że zaraz zatonie, więc na teraz nie jest jeszcze ten moment, by prawda mogła zostać objawiona. W takim wypadku odpowiedzią na zadane pytanie, po całym już rozkładzie, pytanie, czego potrzebuje teraz ode mnie mój bliźniaczy płomień, fizycznie, materialnie, niczego, ale duchowo bardzo wiele, ponieważ poprzez moją pracę duchową zbliżam się do duszy, zbliżam się do wyższego ja. Mój duchowy wzrost to jest także wzrost mojej bliźniaczej połówki. Przecież my jesteśmy jednością. Więc moja bliźniacza połówka potrzebuje, bym ja za nas dwoje wykonywał tę duchową pracę, bo ona nie jest w stanie pracować wewnętrznie. Tą pracę, przynajmniej na teraz, ja dostałem do wykonania.